Z mostu skoczył.
Jednego zabiłem.
Tak.
Część do samochodu, tylko w zrzucie.
Mhm. No i zmieniłem zrzut na co godzinę, co sześćdziesiąt minut. Oczywiście masz kilka zrzutów, więc to jest losowe, co ci wypadnie, nie?
No, domyślam się.
Dobra, pokazuje mi, że wszystkie siedemnaście jest.
Kurwa.
A wcześniej wam tak często latało.
Cio, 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 cio. Chłopa zabiłem.
No jest, działa wszystko, kozak. Kurwa mać. Jak mnie wrzuca na serwer, to znaczy, że wszystko działa poprawnie. Zajebiście. W końcu, kurwa. Niby takie proste, kurwa, tak wkurwiało dwóch dni, że masakra. No już wiem jak ten, jak dodać tło podczas ładowania się, wiesz? No.
Co za cioty normalnie. Już dwóch.
Nie wierzę. Co za ciot.
O, buteleczka.
Zrajdują go. <laughs>
Ja, zrajdują mu, zrajdują mu dupę. <laughs>
O! Strzał. Strzał był. No nie biegaj, parówo jebana.
Co to jest, kurwa? Bezadresowe. Nie ma też tutaj. Hm.
Zastanawiam, kto strzelił. A, już wiem, widziałem cię. Dwóch typów, nie?
Hmm? To jest szkoła? Czy mi się wydaje, kurwa? W, szko- w szkole też flaki mogą być.
Nie?
Ja, to szkoła jest, zobaczymy. Zobaczymy. Okej, okay, jeszcze jednego. A.
Zerwali zombie, ale... O, widzę typów. A, bo oni cały czas mnie wypatrują.
Jo. Patrzą, gdzie ja jestem. Oni myślą, że jestem z tamtej strony, nie? <laughs>
To dobrze.
No ja obiegłem już.
O. Pyk. Piękny strój mam, kurwa. Raczej nikt mnie nie powinien teraz zabić, kurwa.
O.
<laughs> Ja pierdolę.
Szukają mnie.
Szukanie bądź. Okej, tu nic nie ma.
Widzę, widzę, jak mnie szuka.
O, gunwall. Zobacz, fajne rzeczy ty do tych i gunwalla w pobliżu.
No co? Gości mnie zabił z pistoletu, rozumiesz to?
O, ale przeżyłeś czy nie? No, tu ktoś z mostu skoczy.
Jednego zabiłem.
O, to ładnie.
I drugiego zabiłem. Ro- rozumiesz to?
No i może flagę mieli.
Ale downy.
O.
Aż zapisuję to, nie? Jakie debile. Zapiszę to, bo to jest już druga taka akcja, jak takie bezmózgi tu grają.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away.
I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. I'm made of soul, of rage and fear.